Dzień dobry, witam wszystkich widzów Farmera w kolejnym Okiem Farmera. Jak zwykle spotykamy się w takich kluczowych momentach. Dzisiaj będziemy rozmawiać o rynku trzody chlewnej, bo jak Państwo sami wiecie, uczestnicy tego rynku, dzieje się dużo. A dzieje się dużo, bo trochę sytuacja się poprawiła, jeżeli chodzi o ceny, ale z kolei zaskoczył nas jak zwykle afrykański pomór świń dość dotkliwie. Jest ze mną dzisiaj Bartosz Wojtaszczyk. Dzień dobry, Bartku.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Ciebie, Iwono.
Może zacznijmy spokojnie od tych dość takich dobrych wieści, bo jednak ta cena na rynku trzody nieco się poprawiła przed świętami, jednak nie była tak zadowalająca, jakbyśmy chcieli. Proszę powiedz, jakie były przyczyny, jak to teraz wygląda?
Tak jak wspomniałaś, właściwie miesiąc pomiędzy połową lutego a połową marca był takim czasem przełomu, kiedy ceny podskoczyły z poziomu w granicach 4,70 za klasę E do niemalże 6,80 za tuczniki właśnie w wadze bitej ciepłej. Co było przyczyną? Przez długi czas, tak na dobrą sprawę, nie wiedzieliśmy, z czego wynika ta poprawa sytuacji. Prawdopodobnie wynikała ona z czasowego spadku podaży tucznika na rynku, tak? Otrzymywaliśmy właśnie w połowie lutego, otrzymywaliśmy sygnały z zakładów mięsnych, że tuczniki są poszukiwane, tuczników brakuje na rynku, a jednocześnie część zakładów zaczynała już gromadzić zapasy na potrzeby chociażby nadchodzącej Wielkanocy, tak? To wszystko wygenerowało wzrost popytu, a no jak to w ekonomii bywa, pociągnęło to za sobą wzrost cen. Dzisiaj może ta sytuacja nie jest jeszcze w 100% tak, jak oczekiwaliby producenci, natomiast wydaje mi się, że przy dobrych gospodarstwach, przy zachowaniu dobrych efektywności produkcji jest to już cena, która pozwala na produkcji tucznika zarobić.
Dokładnie tak jak mówisz, też otrzymywaliśmy tutaj ze strony branży mięsnej sygnały, że tego żywca brakuje, a brakowało też po części dlatego, że no po dość trudnych, długich miesiącach dekoniunktury część gospodarstw jednak już zaczyna powoli zamykać swoją produkcję, a dodatkowo w listopadzie zeszłego roku mieliśmy niższy import prosiąt niż jeszcze w roku poprzednim. To spowodowało, że właśnie w tym czasie, o którym wspomniałeś, tych tuczników wchodzących na rynek w lutym, na przełomie lutego i marca było mniej. W grudniu już import prosiąt był nieco wyższy, powrócił do do takich no, znanych nam poziomów, więc zwierzęta już normalnie tak jakby trafiały w takich no, przewidywalnych partiach na rynek, więc te wzrosty cen już nie były takie spektakularne. Ale przede wszystkim wszyscy patrzymy w przyszłość, czy tutaj przyglądając się sytuacji na rynku trzody chlewnej w kraju, proszę powiedz, jak oceniasz najbliższe tygodnie, które mogą nas czekać właśnie po okresie świątecznym.
No, niestety bardzo trudno jest to przewidzieć, co przyniosą kolejne tygodnie. Tak powiem, w pewnym stopniu po świętach ceny mogą delikatnie spaść, tak? Mówię to na podstawie danych historycznych, tak? Z reguły właśnie w tym okresie poświątecznym takie delikatne zawahanie obserwowaliśmy. Wszyscy liczą, wszyscy oczekują na dwie rzeczy. Liczą na start majówki, sezonu grillowego, wtedy kiedy zwyczajowo te ceny, popyt przede wszystkim, a co za tym idzie ceny szły w górę. Wszyscy liczą także na to, że w okresie późniejszej wiosny wyhamuje troszkę kwestia koronawirusa, tak, kwestia pandemii. Liczą na luzowanie tych restrykcji. No niestety w chwili obecnej zmierza to w drugą stronę, tak, zamiast oczekiwanego luzowania restrykcji mamy zaostrzanie, tak. Dlatego, tak jak powiedziałem, ciężko jest powiedzieć, przewidzieć trafnie to, co się wydarzy w przyszłości. Zależy to przede wszystkim od tego, w jakim kierunku będzie szła pandemia, tak. Jeżeli w krótkim czasie zostanie ta dynamika wzrostu zachorowań zostanie wyhamowana, myślę, że może to również pobudzić konsumpcję, może to pobudzić wzrost cen. Natomiast wszystko zależy od tego, czy tak się stanie.
Kolejna sprawa, bardzo kluczowa rzecz dla wszystkich producentów trzody chlewnej u nas w Polsce, to niestety ogromne zaskoczenie, jakim było pierwsze ognisko 2021 roku, pierwsze ognisko ASF-u. No, historia, można powiedzieć, że się powtarza, bo podobną sytuację mieliśmy w zeszłym roku. Znowu choroba dotknęła dużą fermę, która była, jak wiemy, od osób związanych właśnie z tamtejszą produkcją dobrze, dobrze zarządzana i dobrze bioasekurowana. Proszę powiedz, jak tutaj oceniasz tę sytuację, no bo to nie wygląda dobrze na dzisiaj.
Dokładnie tak jak mówisz, mamy tutaj takie, można powiedzieć, déjà vu, tak? Niemal dokładnie rok po wykryciu wielkiego ogniska świń w Niedoradzu w Lubuskiem. Mamy kolejne ognisko ASF-u w podobnej okolicy, w podobnej skali, tak, może nieco mniejsze, bo tutaj mówimy o ognisku liczącym 16 tysięcy świń. Plusem jest to, że z tego, co udało nam się ustalić, nie ma gospodarstw kontaktowych, tak? Czyli gospodarstw, na które z tej fermy choroba byłaby przeniesiona, tak? Czyli prawdopodobnie nie będziemy tutaj mieli takich odprysków choroby na inne gospodarstwa. Natomiast pokazuje ta sytuacja to, że przy ogromnej presji wirusa, jaką mamy w otoczeniu, a mamy ogromną presję w Lubuskiem, które jest stosunkowo małym województwem, notujemy obecnie mniej więcej 2/3 przypadków pomorów. Przy takiej presji nawet najlepsze zarządzanie, najlepsza bioasekuracja nie jest w stanie, nie zawsze jest w stanie zatrzymać tą chorobę z daleka od stada. Natomiast w żadnym razie nie może być to argument przeciwko bioasekuracji.
W pierwszym momencie, gdy dowiedzieliśmy się właściwie w pierwszej kolejności z mediów społecznościowych o nowym ognisku ASF, pojawiały się pewne komentarze, tak, że choroba wystąpiła na bioasekurowanej fermie, więc jak widać bioasekuracja nic nie daje. Czy rzeczywiście myślisz, że można to tak oceniać, że pojawiło się ognisko i całe zabezpieczenie było na nic?
Są to moim zdaniem bardzo niebezpieczne komentarze, bardzo szkodliwe komentarze. To jest taka narracja, ja bym to porównał do sytuacji, w której ktoś obrabowuje bank, no to my mówimy, że po co zamykać zamki w drzwiach, tak? Bo i tak skoro bank okradli, to i nas okradną. To jest bardzo, bardzo szkodliwa, bardzo zła narracja. Owszem, nikt nigdy nie twierdził, że bioasekuracja jest lekiem na całe zło i że ona da nam 100% bezpieczeństwa. Natomiast musimy zdawać sobie sprawę z tego, że my w tym momencie właściwie nie mamy innego narzędzia ochrony i kontroli przed ASF-em, tak? My nie mamy wpływu na to, co się dzieje wokół naszej fermy, czy tam są dziki, czy tam są chore dziki. My jako producenci nie mamy tutaj żadnej właściwie możliwości wpłynięcia na to. Jedyne, co możemy zrobić, to właśnie pilnować sami siebie, bo to zależy od nas i nad tym możemy panować.
Proszę powiedz, bo niektórzy wskazują, eksperci, z którymi rozmawiasz, że jednak ta ochrona zagęszczeń produkcji trzody chlewnej, czy też poszczególnych ferm powinna wyglądać inaczej, powinna być lepiej skoordynowana, a przede wszystkim zabezpieczona przed nadmiernym zagęszczeniem dzików, szczególnie jeżeli te dziki tym bardziej jeszcze chorują. Jakie tutaj padają propozycje, jak można się szykować? No, przed chwilą, za chwilę będzie sezon na ogniska ASF.
Tak jak mówisz, taką ciekawą propozycją, o której mówił w mojej niedawnej rozmowie profesor Zygmunt Pejsak, jest stworzenie białych stref, tak analogicznie jak mamy to w Niemczech, czyli wokół tych skupisk przypadków pomoru jest teren grodzony, jest wytaczany, wytyczana jest taka strefa buforowa, gdzie następuje całkowita depopulacja dzików. Takie rozwiązanie myślę, że byłoby wysoce wskazane również w naszym kraju i to nie tylko tam, gdzie ASF jest, czyli wokół tych obecnych skupisk, ale przede wszystkim wokół dużych skupisk produkcji trzody chlewnej. Tak? Mamy chociażby powiat piotrkowski, mamy powiat żuromiński, tak? Mamy w zasadzie całą Wielkopolskę, Kujawy, tak? Regiony, gdzie mamy bardzo duże skupiska produkcji trzody chlewnej. Tutaj bardzo rozsądnym i bardzo racjonalnym rozwiązaniem byłoby właśnie wytyczenie takich białych stref, które w zamierzeniu byłyby wolne od dzików i być może byłoby to rozwiązanie, które zatrzymałoby pomór z dala od tych obszarów. No, pozostaje kluczowe pytanie, kto to wykona, przede wszystkim ten odstrzał, tak? To jest w tym momencie kluczowy problem.
No właśnie, no, kto wykona, od lat już, przynajmniej od kilku lat słyszymy o niewystarczającej koordynacji tych wszystkich działań, które mają służyć ograniczaniu, zwalczaniu choroby w terenie. Tutaj porozumienie branżowe, gdzie od zakładów mięsnych po producentów, hodowców i właściwie weterynarię, tutaj porozumienie wskazuje wiele wytycznych, których się nie udało zrealizować. Przede wszystkim przenieść na przykład sprawdzonych rozwiązań z zagranicy, gdzie właśnie są szeroko stosowane te białe strefy bez dzików jednak, żeby się pozbyć przynajmniej na jakiś czas możliwości rozprzestrzeniania się choroby. Co więcej, no, wiemy bardzo dużo o pomorze, wiele, <laughs> wiele już tak naprawdę hodowcy przeszli, weterynaria dużo przeszła, myśliwi również, ale nadal jest brak tej koordynacji. Zobaczymy, czy cokolwiek się zmieni. No, niepokojącą też sytuacją jest to, że zastępca głównego lekarza weterynarii, dr Mirosław Welc, odpowiedzialny za zwalczanie również chorób zakaźnych zwierząt w tej jednostce, no jednak odszedł ze stanowiska, co tak naprawdę w tym kluczowym momencie przygotowania do sezonu, czyli ograniczenia szerzenia się choroby jeszcze przed tymi ciepłymi miesiącami, no nie jest jakimś dobrym sygnałem. Można powiedzieć, że nie wiemy, kto jest na ławce eksperckiej i czy się szybko znajdzie taka osoba. No ale zobaczymy, czy coś z tych wytycznych, chociażby tego porozumienia do spraw zwalczania ASF, uda się wdrożyć w najbliższym czasie.
Szanowni Państwo, będziemy na bieżąco monitorować sytuację na rynku trzody chlewnej w kraju i na świecie, chociażby pod względem cen, ale też ze względu na szerzenie się ASF-u i wszelkich zmian, które dotykają producentów. Pozostajemy w kontakcie. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Do zobaczenia.